Hej, cześć, witajcie z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z Genshin Impact. Dzisiaj jest to taki nietypowy odcinek, ponieważ nie jest on z wishowania. Będzie to moja recenzja postaci, na którą dopiero co wishowałem. Jest to oczywiście Kinich. Dokładnie mam go od 10 dni, był z tego film na kanale, kto nie widział, zachęcam, ponieważ no, to co tam się wydarzyło naprawdę było mocne. No i przez te 10 dni grałem w tego Genshina naprawdę sporo, powiem wam. No i używałem ciągle tego Kinicha. Mogę powiedzieć to, że to jest bardzo słaba postać, ale jego gameplay jest tragiczny, a jego liczby nie robią wrażenia, więc ogólnie wam nie polecam. No, ca. Dobra, ja tak nie uważam oczywiście, jest to kompletne przeciwieństwo. Postać jest naprawdę super, może ma jakieś tam pomniejsze wady, ale ogólnie ma bardzo sporo plusów. Powiem wam, co sądzę o nim po 10 dniach grania, no bo myślę, że jest to wystarczająca ilość czasu, żeby stwierdzić, jak się nim grało i tak dalej. Jeżeli będziecie chcieli kolejny taki film, gdzie opowiadam, co sądzę o postaci po 10 dniach grania, no to napiszcie w komentarzu i zostawcie łapkę do góry. <laughs> A tak poza tym dziękuję wam za aktywność pod ostatnim odcinkiem z Genshina, naprawdę wszystkie komentarze czytam i za wszystkie bardzo dziękuję. Widzieliście w moim poprzednim filmie, no nie potrafiłem nim grać. Jego test run wyszedł mi okropnie, ponieważ nie znałem jego totalnie mechaniki sterowania, nie wiedziałem, czy mam klikać skilla, czy mam klikać lewy przycisk myszy, jak mam to łączyć, to była tragedia i na początku miałem chwilę zwątpienia, czy ta postać w ogóle będzie super do grania, ale pomyślałem, że dam sobie czas i nauczyłem się po paru minutach, więc nie było to jakieś ciężkie. No i co, oczywiście levelowałem mojego Wolf Gravestone'a od levelu pierwszego do aż 90. No i ogarniałem Ascent, oczywiście zbieranie tych jego kwiatków, robienie tego bossa trochę mi zajęło. Jeżeli chodzi o talenty, no to najważniejszy jest jego skill oraz ult. I jak oglądaliście moje wishowanie, udało mi się zgarnąć konstelację pierwszą. No i początkowo grałem Kinicha tylko na konstelację pierwszej, jednak po 2 dniach udało mi się zdobyć Kinicha jeszcze raz. Byłem naprawdę w szoku, że tak szybko udało mi się go zdobyć ponownie. Dokładnie wypadł mi na 35 wishu, więc jak dla mnie bardzo szybko. No i na początku używając konstelacji pierwszej, no damage był w porządku, oczywiście, nie powiem, że nie, prawie ze 100 tysięcy damage'u, ale po odpaleniu konstelacji drugiej to normalnie to już była bajka. Kinich z konstelacją drugą, ulepszoną bronią, ascendem, talentami, artefaktami takimi, no średnimi, nie powiem, że nie. Moje artefakty na Kinicha nie są jakieś super najlepsze, nie ma nawet 200 crit damage'u, a potrafi zrobić nawet po pół miliona damage'u i ja jestem w szoku, że ta postać pomimo takiego crit damage'u robi takie liczby. Wiadomo, że zasługa takich wielkich liczb jest jego konstelacje. Pomimo wszystko uważam, że jest to bardzo przyjemna postać. Jeżeli podoba wam się jego gameplay, no to naprawdę zalecam wishować po tą postać. Wiadomo, Kinich nie jest jakimś must have'em. Nie jest to postać, która nie wiadomo jak rozwala metę, ale myślę, że na tych dwóch konstelacjach mógłbym dać Kinichowi takie SS tier, bo liczby robi naprawdę wysokie. Czy to w domainach, czy to na świecie. Naprawdę jestem miło zaskoczony. Jego umiejętności eksploracyjne bardzo mi się spodobały i uważam, że eksploracja Natlanu bez jego skilli jest naprawdę średnia. Jak raz chodziłem po Natlanie i nie używałem Kinicha, to aż brakowało mi tego wspinania się w powietrzu i jestem aktualnie od tego uzależniony. Używam tego jak tylko mogę. Też bardzo mi się podoba to, że na konstelacji pierwszej po użyciu jego skilla dostajemy przyspieszenie postaci i możemy szybciej biegać. Ja osobiście bardzo to lubię. Nie lubię wolnego biegania. Zawsze lubię, jak dzieje się coś szybciej. Nie wiem, czy wy tak macie, ale ja tak mam. Więc dla mnie to jest po prostu <laughs> idealna postać pod to. Przykładowo zawsze do eksploracji używałem Wanderera, ponieważ eksploracja dzięki jemu skillowi jest naprawdę szybka i przyjemna. To jednak po częstszym graniu zaczyna się nudzić, a u Kinicha moim zdaniem tak nie będzie, bo nie tylko latamy, ale możemy się podciągać i to jest bardzo fajne. I Kinicha wspinanie mi się bardziej podoba, bo możemy to lepiej kontrolować i w ogóle. Jednym z takich teamów dla Kinicha, który mi się spodobał, jest użycie Bennetta, Dei oraz Mony. Bennett oczywiście dla wzmocnienia ataku oraz dla elementu Pyro, który jest Kinichowi bardzo potrzebny. Dehya jako druga postać Pyro, dzięki temu daje nam możliwość zdobycia Pyro Resonansu, który daje nam 25% ataku chyba, ale dodatkowo Dehya używa bardzo ważnego setu, który jest bardzo przydatny. Jest to oczywiście Deepwood, a daje nam to, że po użyciu jej skilla czy bursta przeciwnicy otrzymują Dendro Rest na 8 sekund, a jego wartość wynosi 30%. I tu się pewnie zapytacie, czemu używam Mony, skoro mam Furinę, a Furina, wiecie, jest o wiele lepsza. No i no niby tak, mógłbym się z wami zgodzić, ale jakoś mniej mi się podoba granie Kinicha z Furiną. Mona jest postacią, która używa katalistu, a jak dobrze wiecie, mamy taką broń, która idealnie wspiera DPS-ów. Ta broń pozwala nam na to, że jeżeli po użyciu Mony zmienimy postać na Kinicha, to ten Kinich otrzymuje 48% ataku na 10 sekund. To jest ogromnym wzmocnieniem, więc bardzo lubię z tego korzystać. Wiadomo, że Furina jest dobrym sub DPS-em, ale jednak przy moim Kinichu Furina nie jest mi jakoś super potrzebna, bo Kinich po prostu leci i rozwala wszystko, co ma na swojej drodze. Ale nie mogę się doczekać Pyro Archonki, która pewnie będzie dobrze pasować z Kinichem. Oczywiście tego nie wiemy, ale tak spekuluję, że no prawdopodobnie będzie pasować do Kinicha, więc nie mogę się doczekać. A właśnie, teraz w najnowszej wersji wychodzi Xilonen. Ostatnio był livestream i tam ją właśnie pokazali i ona jest takim właśnie supportem, który wzmacnia bardzo dużo postaci. Niektórzy mówią, że Xilonen to jest taki Kazuha, ale z wizją Geo. No ale nie do końca, bo ponieważ Xilonen nie grupuje przeciwników, ale mimo to, że ich nie grupuje, to jednak zapewnia bardzo duże wsparcie dla DPS-ów i nie tylko. I dzięki jej umiejętnościom dużo postaci skorzysta, ale niestety nie Kinich, widzowie. Zapytacie się pewnie czemu? Ponieważ Xilonen nie wspiera postaci Anemo i Dendro, więc moja wizja na to, żeby używać Xilonen i Kinicha się rozpadła, tak? <laughs> Więc nie mam pojęcia, czy mam po nią wishować. I to jest pytanie do was, drogi widzu, to mam do ciebie pytanie. Tu macie listę moich postaci i napiszcie mi, co uważacie, czy warto wishować po Xilonen w moim przypadku, czy może nie jest ona jakoś taka super potrzebna. Napiszcie, co sądzicie. Jakie są wady Kinicha? Pewnie się zastanawiacie, jakie one mogą być. Trochę się to zdarza często. Mi to jakoś super nie przeszkadza. Jeżeli gramy Kinichem na świecie, takim natlanie przykładowo, no to często on cię blokuje na jakichś górach, skałach, nie wiadomo czym. I może to delikatnie kogoś denerwować. Mnie tam jakoś to super nie drażni jeszcze. Plus tego, że na Abyssie jest płaska powierzchnia, więc tam akurat nie ma tego problemu. Poza tym to robiłem Abyssa i pierwszy raz od bardzo, bardzo dawna zrobiłem Abyssa na 36 gwiazdek. Dzięki mojemu Kinichowi, więc naprawdę dzięki. Ale słyszałem, że niektórzy mówią, że Abyss aktualny jest całkiem prosty. Nie wiem, co wy uważacie, czy zrobiliście Abyssa na wszystkie gwiazdki, napiszcie w komentarzu. Poza tym mam pewną zagwozdkę, ponieważ miałem to przetestować, ale no jeszcze tego nie zrobiłem. Niektórzy uważają, że Wolf Gravestone jest gorszy od Earthshakera, czyli free-to-play broni dla Kinicha. W jednych poradnikach Gravestone jest słabszy, a w jednych poradnikach Gravestone jest lepszy. I ja już tak szczerze nie wiem, komu ufać. Spróbuję zdobyć Earthshakera na Refinement 5, na level 90. Wtedy faktycznie ocenię, czy jest on lepszy, czy gorszy. Różnica nie jest jakaś wielka, ale jestem ciekawy, bo mi się wydaje, że Gravestone jest lepszy. Ale może się mylę, nie wiem. Zobaczymy. Ja aktualnie nie mogę narzekać, ponieważ Kinichem gra mi się naprawdę wyśmienicie. Jego obrażenia, jak widzicie na filmie, są ogromne i po prostu rozwala wszystko. A przypominam, że jestem na world levelu 9, a i tak wszystko pokonuję w szybkim tempie. Zrobiłem trochę już eksploracji natlanu. Tu mam 87%, tu mam 68%, tu 50%. No tutaj u Mualani dużo nie zrobiłem akurat, ale możemy odebrać sobie nagrody. Trochę ich tutaj będzie, zobaczymy. Miałem level 6, o, a teraz level 11. Wishek, o, kluczyk, wishek, o, eliksir. Próbujmy zawishować, zobaczymy, co będzie. Nic. I uwaga, czy coś będzie? Nic, aha. Zobaczmy jeszcze statuę. Mogę wbić sobie level 3. No i dobra. I kolejny wish. <laughs> No to lecimy. Aha, nie wypowiadam się na ten temat. Podsumowując, uważam, że Kinich jest dobrym DPS-em i nawet na konstelacji zerowej robi fajne liczby. Wiedziałem, że potrafi robić po 100 tysięcy, więc jak dla mnie to jest też w porządku wynik. Nie mam szczęścia do setu natlanowego, ale myślę, że za 4 eliksiry craftuję sobie goblet Dendro Damage Bonus z critami. I mam nadzieję, że dobrze mi poleci, bo jak nie, to masakra. Więc dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i cześć.